Siostra Maria Angelina Przybyła, jestem ze Zgromadzenia Sióstr Zmartwychwstanek. Pracuję tutaj w Stryszawie na Siwcówce, gdzie mamy bardzo dużo pamiątek po osobach świętych, które tutaj żyły, odpoczywały. W tym miejscu właśnie odpoczywał kardynał Stefan Wyszyński, tutaj nocował, biurko jego, przy którym pracował, krzesło, na którym siedział. Ta tak zwana kapelanówka.
Czyli tak zwana kapelanówka, tak?
Proszę popatrzeć na sufit modrzewiowy, piękny, cały dom drewniany. Tak jak stał kiedyś kaflowy piec, tak stoi ten kaflowy piec. I mamy tutaj wiele pamiątek, a w tej chwili to już są relikwie po kardynale Stefanie Wyszyńskim. W gablocie jest tutaj laska, z którą chodził na spacery. Tu mamy fotografię, gdzie kardynał właśnie idzie z tą laską. Jest w czapce, tutaj jest taki furażerce. Ta czapka również znajduje się tutaj w tej gablocie. Są książki, które są z dedykacjami własnoręcznymi kardynała, mszał, z której celebrował Eucharystię i takie drobne obrazki jego. A taką ym, dodatkiem, takim, takim koroną, można powiedzieć, zwieńczającą, jest szafa. Ona też tutaj była za czasów kardynała Stefana Wyszyńskiego. I relikwie, które tutaj są. Proszę popatrzeć, svetr kardynała zostawił. Mamy teraz relikwie. Ornat, który haftowały nasze siostry, którym odprawiał. Taki codzienny. No i oczywiście, proszę zobaczyć, alba kardynalska z taką podbitką czerwoną. To była taka świąteczna, a taka codzienna był taki zwykły czerwony haft. Też haftowane przez nasze siostry. Wszystko to są już relikwie, z których się ogromnie cieszymy. Wiele osób przyjeżdża, wiele osób odwiedza to miejsce. Mamy tutaj takie małe wydawnictwa, mamy kartki, zakładki. Jak ktoś przyjedzie, to zawsze tam jakiś ślad może z sobą zabrać. Tutaj w Stryszawie był taki ksiądz Walczak, on był budowniczym tego kościoła tam na dole w Stryszawie i on zebrał wypowiedzi tutejszych osób, które tutaj są, na temat kardynała Stefana Wyszyńskiego i on ym, pozbierał te wszystkie wspomnienia. I jest to też wydane w formie książkowej. Książka jest, ma tytuł Beskidzka Katedra.
Też wspomnienia różnych osób i sióstr, które tu wtedy posługiwały, które tutaj były. Wraz z kardynałem Stefanem Wyszyńskim przyjeżdżała tutaj również pani Maria Okońska ze swoimi siostrami. I jak siostry starsze wspominały, to, bo to było w latach sześćdziesiąt, sześćdziesiąt siedem, taki orszak, można powiedzieć, kardynalski, to było zawsze około czterdziestu osób. Tu sąsiedzi wspominali, że jak przyjeżdżali właśnie do prymasa i z prymasem, to wszyscy miejscowi nocowali wtedy w stodole, a udostępniali łóżka i, i wszystko, co można było dla tych wszystkich dostojników kościoła. No bo nie było tu żadnych takich domów rekolekcyjnych. Teraz mamy dom rekolekcyjny i zapraszamy. Jak ktoś będzie chciał zażyć y, świeżego powietrza i odnowić ducha, bo to na pierwszym miejscu. Codziennie jest Eucharystia, codziennie mamy adorację Najświętszego Sakramentu, taką cichą. Można zadzwonić, porozumieć się. Zapraszamy.
I tu mamy też oryginalny fotel, oryginalne biurko, przy którym siadywał.
Tak. Mhm. Nic specjalnie nie odnawiamy, dlatego że to musi mieć jakiś taki smak, tak, przeszłości.
I zapach.
Oczywiście. I ten klęcznik, który tutaj jest też taki specyficzny, na którym kardynał się modlił.